Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj unhaul, czyli będę pozbywała się książek. Większość z tych książek to są książki, które gdzieś tam mnie rozczarowały lub takie książki, o których w sumie już nie myślę, więc po co mam je trzymać? Staram się jak najbardziej pozbywać się tych książek, które wiem, że nic nie robią na moich półkach, oprócz tego, że zbierają kurz, bo już o nich zapomniałam, bo już mi się nie podobają, więc pomyślałam, że właśnie tak w ramach balansu, ponieważ miesiąc temu pojawił się bookhaul, to teraz pojawi się unhaul. I zaczniemy sobie może od tych książek po angielsku, bo ich jest stanowczo mniej niż tych po polsku. I pierwsza książka to Opposite of Always, którą czytałam chyba nawet równy rok temu. Jest to historia, w której mamy wątek cofania się w czasie. I jest to książka, w której bardzo ważną rolę odgrywa sam wątek romantyczny. Natomiast jest to książka, która mnie, no niestety mnie zawiodła i nie czułam się w żaden sposób usatysfakcjonowana tym, co dostałam. Więc pomyślałam, że może, żeby nie trzymała u mnie kurzu, no to oddam ją. Kolejna taka książka, która również była moim rozczarowaniem, to Watch Us Rise, czyli książka, która miała być bardzo, bardzo feministyczna, która miała nam dawać taki idealny obraz takich dziewczyn, które mają siłę, które mają moc i które chcą coś zmienić w szkole. Natomiast koniec końców niektóre z tych wyborów, które tam były podejmowane, nie przemawiały do mnie i nie były czymś, co jakby ja... to nie było coś, co ja bym na dłuższą metę pochwalała. Więc koniec końców jestem rozczarowana tą książką. Są fajne momenty w niej, nieraz są wypowiadane bardzo ważne słowa, ale koniec końców nie jest to taka pozycja, którą musiałabym mieć na półce. Kolejna książka to Wonder Woman, której nie przeczytałam, której w sumie wiem, że nie będę czytała, więc też nie chcę jej za bardzo trzymać. To jest książka, którą ja kupiłam na przecenie i pamiętam, że wtedy chciałam ją przeczytać, ale koniec końców tak wyszło, że gdzieś tam odeszła mi ochota na czytanie tego Wonder Woman, jeszcze jest Catwoman, który napisała Sarah J. Maas. No i odpuściłam. Dalej mamy coś, czego pozbywam się trochę z bólem serca, trochę nie, czyli A Curse So Dark and Lonely i drugiej części, której nie przeczytałam, przeczytałam jedynie pierwszy tom. Jest to książka, która będzie wydana w języku polskim we wrześniu. Ja ją czytałam po angielsku i naprawdę mi się podobała. Ten pierwszy tom to było coś, co ja naprawdę świetnie wspominam, ale gdy pojawił się drugi tom i ja poczytałam sobie opinie, które w większości były nieprzychylne, w większości czytałam opinie osób, z którymi często pokrywa mi się zdanie, więc koniec końców jakby nie mam ochoty wracać do tego, to jest retelling Pięknej i Bestii. Wiem, że w tym pierwszym tomie to przede wszystkim jest poruszane. Tutaj słyszałam, że mamy więcej bohaterów, to znaczy, że mamy więcej perspektyw. Ale w całkowitym rozliczeniu nie mam ochoty już na razie wracać do tego świata, a jakby uważam, że komuś na pewno to się spodoba. Zresztą bardzo ładnie są wydane te książki. I tyle. I już ostatnie trzy książki po angielsku to trylogia Grisha w angielskim wydaniu, takie to bardzo świecące wydanie, które generalnie bardzo widać na filmach, jak się ma lampy włączone. Generalnie u mnie nie widać, bo chyba w kadrze nawet ich nie było. Ale tak czy inaczej są to książki, których który ja kupiłam, gdy zaczynałam czytać trylogię Grisha i to był moment, w którym jeszcze mi się ta trylogia podobała. Teraz, gdy już tę trylogię czytałam ponad rok temu, to myślę sobie, że jednak ta końcówka tak naprawdę, ten ostatni tom mi się najbardziej podobał i że to było coś, co sprawiło, że ja chyba dałam nawet 5 gwiazdek temu ostatniej części. Teraz już jakby nie mam ochoty nawet trzymać za bardzo tych trzech książek, bo mam polskie wydanie, mam wydanie z Papierowego Księżyca, więc myślę sobie, że jakiś fan na pewno chętniej będzie trzymał te piękne książki, bo one są naprawdę pięknie wydane. Przechodząc do książek w języku polskim, mamy tutaj Wszystkie jasne miejsca, które ja słuchałam w audiobooku i które mi się nie podobały, co mogliście usłyszeć w wrapupie z maja. Tam mówię o tej książce. To nie była historia dla mnie, to była historia młodzieżowa, w której ja dostrzegłam dużo problemów, takich, które nie pokrywają się z tym, co ja na co dzień mogę chyba powiedzieć, że wyznaję. To jest książka, która spotyka się przede wszystkim z dobrymi opiniami, którą naprawdę mnóstwo osób uwielbia i kocha. Ja niestety nie jestem tą osobą, więc myślę sobie, że lepiej będzie, gdy ktoś, kogo bardziej interesuje ta historia, przeczyta tę książkę i będzie ją dumnie trzymał na półce. Dalej mamy książki Maas, Sary J. Maas, czyli Dwory. I Dworów nie chciałam się pozbywać, gdy robiłam poprzedni unhaul i tam pozbywałam się Szklanego Tronu, ponieważ gdzieś tam te dwory bardziej je lubię na pewno, to są takie książki, które ja naprawdę wspominam, że świetnie się przy nich bawiłam. Tu mamy oczywiście pierwszy tom, ale myślę sobie, że teraz, gdy już trochę więcej książek przeczytałam i gdy no, wymagam czegoś innego w literaturze, nawet w tej fantastycznej, to po co mam trzymać te książki, po co mają się one u mnie kurzyć? Zresztą wiem, że naprawdę dwory mają 100 razy więcej fanów niż Szklany Tron. No i gdzieś tam na pewno ktoś będzie chciał sobie je poczytać. Ja je dobrze wspominam, ale wiem, że nigdy już więcej do nich nie wrócę. Nie przyjdzie na pewno w moim życiu moment, w którym będę chciała robić reread, więc po prostu się ich pozbędę. Mam wszystkie trzy tomy, niestety jeden z nich ma <laughs> złamany grzbiet, bo mojej mamie się przez przypadek złamało. I jak już mówimy o Maas, to pozbywam się również Wieży Świtu, którą najbardziej lubię z całego Szklanego Tronu. Najlepiej ją w ogóle wspominam, oprócz pierwszego i drugiego tomu. Jest to nowelka, która <laughs> jest niby nowelką, ale w sumie trzeba ją przeczytać, żeby rozumieć, co się dzieje w kolejnym tomie. Jest to książka, którą ja sobie zostawiłam, bo ją dobrze wspominam, ale z drugiej strony też wiem, że do niej nie wrócę i myślę sobie, że no, nie ma po co jej trzymać tak na siłę, więc jej też się pozbędę, ale tak jak mówię, dobrze ją wspominam. Kolejna książka to Maryla z Zielonego Wzgórza, czyli okropne, wielkie rozczarowanie tego roku. Książka, którą czytałam zaraz po premierze, chyba w lutym, i książka, która mnie naprawdę zawiodła. Miała to być historia dopisana do samej Ani Zielonego Wzgórza. Zresztą jest to książka, o której autorka mówi, że Brakowało jej dokładnego wytłumaczenia tego, co się stało w życiu Maryli, gdy ona była jeszcze młoda. Dlaczego właściwie została ona panną. I jest tutaj rozwinięty pewien cytat, który jest w Ani Zielonego Wzgórza, w którym Maryla sugeruje, że między nią a ojcem Gilberta coś kiedyś było. Ale powiem Wam szczerze, że to naprawdę zostało w zły sposób przedstawione. To znaczy Maryla nie ma takiego charakteru, jaki ma, gdy poznajemy ją w Ani Zielonego Wzgórza. Natomiast zdaję sobie sprawę, że przez te lata, które mijają między tą książką a Anią, mogło się dużo zmienić. Natomiast koniec końców to dalej nie jest Maryla, to dalej nie jest coś, dalej nie jest ta postać, którą ja poznałam w Ani Zielonego Wzgórza. Mnie ona nie przekonała. Kolejna książka to coś, co próbowałam przeczytać chyba w październiku. I to jest książka, która miała opowiadać nam historię, właściwie opowiada historię lekarza medycyny sądowej, który przeżywał w swoim życiu różne dziwne rzeczy, różne dziwne wypadki i tutaj w tej książce opisuje to, jak to tam przebiegało, jak to wyglądało. Zresztą są tutaj bardzo ciekawe informacje medyczne, takie, o których może nie wiecie i które dziwnie by było wyszukiwać w Google'u, bo gdyby ktoś zobaczył historię wyszukiwania, to zacząłby się zastanawiać, czy jesteśmy normalni. Tutaj właśnie takie informacje <laughs> też znajdujemy. Natomiast jedyny powód, dla którego ja pozbyłam się tej książki, to to, że ja się bardzo nie polubiłam z językiem, nie polubiłam się z tym, jak to jest po prostu napisane. Nie przekonało mnie to do siebie. O wiele bardziej wolę Kruche życie. Jeżeli już mówimy o tematyce medycznej, to Kruche życie jest o wiele lepsze. Kolejna książka to Król Kruków, czyli pierwszy tom chyba czterotomowej serii. W sumie nawet nie wiem, jak się ta seria nazywa, ale wiem, że są 4 tomy. Więc jest to książka, jest to seria, której ja nie będę kontynuowała. To jest książka, która gdy ją czytałam, to okej była, gdy tak sobie dalej o niej myślę, to mam bardzo taki mroczny jej obraz, przesłonięty, taki wiecie, bardzo szary. Zresztą jak ją czytałam, to też było szaro na zewnątrz. Ale to jest książka, która nie do końca do mnie trafiła, to nie jest też coś, co jakby... Nie, wiem, że nie wrócę do tej książki, wiem, że nie wrócę do tej serii. Czasami mam takie myśli, żeby może przeczytać całą serię, ale sądzę, że raczej nigdy do tego nie dojdzie. Więc posyłam to dalej w świat, bo wiem, że na pewno ta książka znajdzie swojego fana. Kolejna książka to Mansfield Park w takim wydaniu. To było chyba jakieś wydanie, które było serią, bo tutaj są numerki. I wiem, że Karolina Kombok ma dużo książek właśnie w takim wydaniu. Ja się pozbyłam tego wydania, ponieważ zdobyłam Mansfield Park w wydaniu z angielskiego ogrodu. Więc nie mam chyba takiej potrzeby, żeby trzymać dwa wydania na moim regale, na moich półkach. Więc po prostu gdzieś w świat pójdzie to. Dalej mamy listę, która zmieniła moje życie, czyli książka, która mnie rozczarowała, o czym mogliście słuchać we wrapupie z czerwca. Książka, po której ja się po prostu o wiele więcej oczekiwałam, a dostałam coś naprawdę średniego i coś, co dla mnie było zbyt dużą podobizną do Bridget Jones, taką trochę dosyć nieudaną podobizną. To jest książka, która na pewno znajdzie fanów, na przykład mojej mamie się podobała ta książka, a ja nie mam do niej żadnych większych uczuć, więc pomyślałam, że ją oddam. Zresztą wydawnictwo niestety zrobiło okropną rzecz, ponieważ współlokatorzy są o jakiś centymetr wyżsi, mimo że to w sumie powinna być jedna seria, bo to jest mała czarna.
Więc trochę szkoda, bo nieładnie wyglądają na regale, ale nie mam już na to wpływu, a ktoś na pewno sobie ją przeczyta. Teraz 4 książki Colleen Hoover, które wspominam bardzo średnio i które albo mi się bardzo nie podobały, albo po prostu były mizerne. I właśnie taką mizerną książką była Without Merit. Książka, którą ja w dużej mierze odbierałam jako trochę taką toksyczną, która jest skierowana do młodszego czytelnika, ale moim zdaniem nie do końca spełnia swoją taką myśl przewodnią, to co chciała Colleen Hoover osiągnąć przez tą książkę. Ja trochę tak niezbyt dobrze się czułam czytając tę książkę, z tego co pamiętam. Wielkie rozczarowanie to moje było, gdy ją czytałam chyba 2 albo 3 lata temu, nie wiem kiedy ona wyszła, zaraz po premierze ją czytałam. Natomiast wiem, że mnóstwo osób lubi tę książkę, więc po prostu ktoś inny ją dostanie. Kolejna książka to Slammed, czyli Pułapka Uczuć. To jest pierwszy tom tej takiej trylogii, której ja jakby nie mam zamiaru kontynuować, bo dla mnie ta część była strasznie dziwna i bardzo, bardzo nieodpowiednia. Ale wiem, że dużo osób uwielbia tę trylogię. Ja niestety nie byłam jedną z tych osób, ja w ogóle nie kontynuowałam tej trylogii, więc to już o czymś świadczy. Kolejna książka to Never Never, o którym ja pamiętam. W sensie to jest taka książka, do której czasami wracam myślami, bo sama jakby idea była dosyć dziwna i taka no, rzadko spotykana, ale koniec końców to chyba nie jest to, co te Tarryn Fisher i Colleen Hoover chciały osiągnąć. Zresztą one obie sobie zdają sprawę, że ta książka nie jest do końca lubianą książką, bo swego czasu obserwowałam je obie na Instagramie i śledziłam każdą ich relację, więc one też sobie zdają sprawę, że ta książka może nie jest najlepszą. No ja też za nią nie przepadam. No i tyle. I ostatnia książka to Too Late, czyli moim zdaniem najgorsza książka 2019 roku, której ja jakby no nie chcę mieć dalej w swoich zbiorach, bo jej po prostu nie lubię. Więc nie chcę się w ogóle rozgadywać na jej temat. No i już ostatnia książka z tych wszystkich to Zły Romeo. I to jest część serii, trylogii, a druga część to chyba jest Zła Julia. I jeszcze jest jakaś, która ma chyba niebieską okładkę. Główny powód, dla którego pozbyłam się tej książki, to to, że wiem, że nie wrócę do tej trylogii i wiem, że po prostu nie będę czytała kolejnych tomów. W momencie, w którym czytałam Złego Romeo, miałam wielką chęć do czytania takich książek, w sensie bardzo dużo ich czytałam. Teraz już mi całkowicie przeszło, już nie mam w ogóle pociągu do takich książek, więc myślę sobie, że nie ma co po prostu jej trzymać. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To jest największy unhaul na moim kanale, jaki kiedykolwiek był, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. To taki trochę filmik dla mnie, żeby uświadomić sobie, że nie jestem aż takim zbieraczem książek, jak mi się wydaje. <laughs> No, ale tak czy inaczej mam nadzieję, że Wam się podobało i dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!